Nazywam się Karolina Wnuczyńska, mam siedemnaście lat, jestem rodowitą kielczanką. Uczę się w pierwszej klasie technikum hotelarskiego w Kielcach. Moją największą pasją jest taniec, który trenuję od paru lat. Lubię również sport, interesuję się także muzyką oraz turystyką. W sumie w konkursie biorę udział już drugi raz, dla czystej zabawy. Nie traktuję tego jako czystej rywalizacji, lecz mogę poznać tutaj wspaniałe osoby i naprawdę się bardzo dobrze bawić. Jestem szczęśliwa oczywiście z powodu przejścia do finału. Pomimo stresu bardzo mi się podobało na gali. Uważam, że poczucie rytmu, pewność siebie, jak również e, otwartość i sympatia do innych ludzi otworzyły mi drogę do finału. Szczerze mówiąc, e, nie myślałam e, tak na poważnie, że przejdę do finału. Traktowałam to naprawdę jako e, zabawę, lecz w głębi duszy nadzieja była, się udało. Wróżka kiedyś powiedziała mojej mamie, że jedna z córek zrobi światową karierę, jedna ma <laughs> ułożone życie, teraz czas na mnie. Mamusia czeka na tą karierę i mam nadzieję, że mi się uda. Miss Polski. Gracja, elegancja, poczucie humoru, uroda, dystans do samej siebie.